Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone i kontynuujemy naszą przygodę naszym Dragon Warriorem. Mam zamiar nim jeszcze pograć z jeden, może dwa odcinki, zobaczymy. Na streamie wbiliśmy 15 rangę, żeby was nie zanudzać na 20 rangach. Myślę, że to był dobry wybór. No i nie wiem, spróbujemy znaleźć jak najdalej. Po tych jednym, może dwóch odcinkach zmienimy sobie deck, bawimy się czymś fajnym, może zrobimy sobie jakiegoś fajnego Warlocka. Nie wiem, mam zamiar kombinować, jazda. I dalej się zastanawiam w naszym decku, czy nie dodać Inner Fire. Ponieważ mam tylko właściwie jedną aktywację naszego jajeczka. A aktywacja Inner Fire'em jajeczka jest zbyt zajebista. I to jest dobry dylemat. To jest bardzo dobry dylemat. Z drugiej strony też kombinuję nad tym, czy bym nie chciał zrobić Warriora bardziej agresywnego z patronami. I aktywacją owych patronów. Bo by wszystko się dobrze skalowało z tymi Dragonegami. Co prawda nie mamy już charge'y, ale co z tego? To nie byłby Green Patron Warrior.
Armor made to
Staromodny, że tak to ujmę. Uuu.
Back to work.
Niech będzie. To było dobre podejście. Niestety ten stwór za dwie many jest niesamowicie mocny. Gdy przeciwnik miał stwora za ten, mający dwa życia, to oho, ho, ale byśmy byli szczęśliwi.
Armor made
No ale niestety. On sobie zrobi dużo armora. Przydałaby się broń. To nie jest broń niestety.
No problem.
Niestety. I nie podeszło nam nic. Potrzebujemy Death's Bite'u. Teraz potrzebujemy Death's Bite'u hardo. Death's Bite byłby świetny. Fiery War Axe też byłby ok, ok? Potrzebujemy jakiejkolwiek broni na Dread Corsaira. I to bardzo. No i żeby zbić ten Divine. O mój Boże, jest. Zbijemy mu ten armor. Oczywiście uważam, że to jest mocno istotne. Może popełniłem błąd, nie wiem, ale uważam, że posiadanie dużej ilości armoru Warriora, kiedy nie zużył jeszcze żadnego Shield Slamu, raczej nie jest zbyt spoko. Zwłaszcza, że planujemy wystawiać większe stwory. Plus przy okazji mamy Death Rattle gotowy. Uuu, Death's Bite kolejny. Teraz jest problem, bo trochę chujowo rzucać Koruptora. Bo mi zabije wszystko. To jest, myślę, lepszy pomysł.
My work is paramount.
No problem.
Leave me alone.
Co prawda i tak mi ją zabije, ale to nie będzie tak wartościowe jak Blackwing Corruptor. Plus special Blackwinga prawdopodobnie nie pójdzie w piach. W jego ryj, nie wiem, cokolwiek. Pytanie, czy on ma patronów. Czy to jest patron deck? Jakim deckiem on gra? Miał bardzo defensywny start, podejrzewam, że to kontrolka. Ale jeszcze nie możemy tego stwierdzić właściwie.
Czy chcemy Inner Fire? Ale co mógłbym wsadzić zamiast Inner Fire'u? No mnie strasznie wkurza, jak zrobię jakiś deck, to się zastanawiam, ale to byłoby dobre, tylko nie ma miejsca. I co wyjebać? Okej. A więc co wystawiasz? Zrób Belchera! Shredder, okej. Uuu. Okej, dobierzemy kartę. Tak trochę szkoda by było nie wykorzystać tej sytuacji. O, proszę za podejście. O mój Boże.
My work is paramount.
Co za piękne podejście. Zatrzymany, stwór 3 na 5, akurat kiedy miałem trzymany. No, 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 no. Proud. I słabiutki stworek wyleciał ze Shreddera, co mnie bardzo cieszy. Fajnie by było, gdyby to był 1 na 1. <laughs> Bo byśmy mieli fajny dobór, to żeby się wymienił tak po prostu. Tak czy siak. Slam? Tak? Dobór karty, ale to dalej mi nie jest w stanie go jej zabić. Ale dobór karty, okej. Okay. Death's Bite. Niezły top deck. Niezły. No teraz strach jego wystawić. O. Azure Drake dla doboru karty. Czemu by nie? Mamy Brawl, to się raczej nam nie przyda. Okej. Niech tak będzie. Dalej mnie boli fakt, że będzie mieć pewnie Execute na łapie i moje zera umrze. To co prawda dostanę jedną kartę, nie? Ale wciąż. Czy pierw musimy mieć jak ją zranić, nie? To też jest istotny fakt. On, to jest jego pierwszy Death's Bite? Nie, to jest drugi Death's Bite. Tak, to jest drugi, przed chwilą zakwipował. Okej, czy on nie będzie mieć już Death's Bite'ów? Będzie mieć jeszcze ewentualnie Fiery War Axy.
I can take the hit.
Okej. I co, Shield Slam pierwszy? No i co dalej, przyjacielu? Zrobimy coś takiego. Ani bronią, ani nią się nie przebije przez smoczka. Jak zużyję broń, dobierze mi kartę. Więc myślę, że to jest dobry deal. Shield Masterkę dobijemy koruptorem na samej turze. Ewentualnie będziemy mieli wyjebane i rzucimy zerę, czego bym nie chciał, bo prawdopodobnie on teraz nie zużyje broni, chociaż kto wie. Może zrobić armor up, może zużyć Shield Slam. Drugi, jeżeli ma. Może użyć Executa na smoczku. Albo może jebnąć bashem. Ciągle zapominam, że jest możliwość tej karty, no ale cóż. Come on and brawl. Jej. Ciągle zapominam o tym. Och well. No cóż. Ale zużył broń. Więc jebniemy zapewne koruptorem. Armor up i koniec? Armor up i koniec. Belcher. Znaczy, nie jest to takie złe, bo wciąż ją dopalam. Alexstrasza, uuu.
Big Game Hunter poleci się zesram.
I wield the power of Black.
Zrobię coś takiego. Może wymuszę Shield Slam. Byłoby spoko. Możemy użyć Elekstraże. W sumie Nefarin byłby lepszy. Tak sobie myślę.
I bring life.
Okej. Kolejny execute. Tylko jest drobny problem.
Death to the pretenders!
Dobra, jebać to. Zrobimy tak. Miejmy nadzieję, że nie ma Gromasza. Zróbmy YOLO. Ponieważ będziemy mogli wyrzucić Alexstraszę i Executem dobić jego babeczkę. Chyba że ma Gromasza i mnie zabije. To jest duże ryzyko, ale podejmę. Bo czemu by nie. I chyba wstawię Nefariana zamiast Alexstraszy swojej. Okej. Robisz YOLO. Czyżbyś miał Gromasza?
I can wait.
Czyżbyś miał jak aktywować Gromasza? O mój Boże. Żal. A więc Chillmaw. I to jest interesujące. Że on może rozwalić Chillmaw. Nie, to nic mi nie da.
I shall bring you rest. I bring life and
Zrobimy tak. Niech będzie. Dobierzemy kolejną kartę. The Dream. Okej. The Dream jest spoko, bo mogę cofnąć jego Alexstraszę. I wtedy on albo mnie uleczy, albo sobie zabierze obrażenia.
I can take the hit.
Życie mniejsze. No i Shield Slam, co nie? Masz, ma.
I've got the beast in us.
Big Game Hunter. O mój Boże, to może być jeszcze gorsze. O, disgusting. Fuj. Fuj, bleh. Dobra, mogę wyrzucić Laughing Sister i Chillmaw. Wszystko mi przeżyje. Ewentualnie mógłbym się uleczyć. Nie.
Is there trouble?
Zrobimy tak. Mnie nie wyleczy nią, a tak to sobie zabierze 5 życia. Może być. Zawsze potem możemy użyć Executa na niej. I strzelić od razu Gromaszem. Nie ma Death's Bite'u, żeby mnie dobić. I z jednego Fire War Axa zużył. Gromasza już nie ma. Więc właściwie nie ma... Ragnarosem jedynie mnie może chyba zabić.
Nie mam smoków, wybacz.
I bring life.
Jep. Dokładnie.
I'm game.
Teraz pytanie, co chcę zrobić. Czy chcę wyrzucić Drake'a? Myślę, że Drake będzie lepszą opcją. Z drugiej strony będę mógł rzucić Brawl i Drake'a w następnej turze, jeżeli będę chciał. Czy Drake'a teraz, Armor Up? Zrobię tak.
I can wait taste my blade.
Nie ma jak mi go zegzekutować. Shield Slamy już zużył. Nie ma egzekuta. Znaczy może mieć dwa egzekuty, tylko że nie ma jak mi go zranić. Mam jak go zranić, shit. O, to boli. To bardzo boli w sumie. O Boże, Warax. A, do dupy, do dupy, strasznie do dupy. Akurat musiał podejść Warax. Chyba nie przeżyjemy tego. Dupa, nie przeżyjemy. Szkoda. Poszedł akurat Warax. Aj. Dalej nie wiem, czy Alexstrasza to jest dobry pomysł. Niby mamy możliwość heala, ale... Czy Nefarian nie byłby lepszy, bo tak bym wystawił Nefariana i miał po prostu... Nefarian to jest w innym przypadku dobór dwóch kart, a my nie mamy za bardzo doboru kart. Więc Nefarian mógłby być naprawdę lepszy. Z drugiej strony Alexstrasza no potrafi mieć combo. Nie wiem, zastanawiam się. Zastanawiam się tak szczerze. Co ja tutaj mam? Dobra, dajmy temu szansę, bo czemu by nie? Dajmy temu szansę. Równie... Ej, ja mam Booma, w sumie mógłbym dać Booma, tak po prostu. Bo Boom jest po prostu zajebisty. W sumie to nie jest zły pomysł, Boom jest po prostu silny. Dałbym Booma, ale nie mam miejsca, żeby... Wiecie co? Wyjebie jeden Brawl, bo aż tak nam się nie przydaje. I wstawię Nefariana. Coś takiego. Boom jest zajebistą tempokartą, więc niech będzie. Coś takiego zróbmy. Zróbmy coś takiego. Jesteśmy tempodekiem, jakby nie patrzeć, więc nie mamy aż takiego problemu z utrzymaniem stołu. Control Warrior ma problem z utrzymaniem stołu, bo jak przeciwnik się wysypie, to nie ma się jak tego pozbyć. Nasz Tempo Warrior ma miniony, które normalnie wystawia się z nim wymienia, więc nie jest tak stratny na stole jak Control Warrior. I nie potrzebuje tak bardzo dwóch Brawli, tak myślę. Mogę być w błędzie, okej?
Garrosh versus Anduin.
Mogę być w błędzie, ale nie wiem, uważam, że to jest dobre podejście.
The light shall bring victory.
Takie jest moje zdanie.
Victory or death!
Dread Corsair, oczywiście, że zostawiam. Taskmastera zostawię sobie, a nuż się przyda. No, execute. To mamy combo. Aż trochę brakuje nam kart wciąż. O Boże, dwa razy execute, fuj. Przepraszam. Ja nie chciałem.
Are you mocking me?
Yes, I am!
Znaczy już wiem, jak to skombimy. Ale na ten moment użyjmy Armor Upu, zabijemy jego normalnie, wystawimy Dread Corsaira, będzie zajebiście. W następnej turze wystawimy Akolitę Bólu i sobie O Boże.
My work is paramount. Leave me alone.
Mogę go sobie zranić o jeden, ale zajebać tą kartę. Niech tak będzie. Ewentualnie mógłbym zajebać ją, wystawić jego i wystawić jego. How about fuck you?
Back to work!
Będę podatny na Holinowe, jeżeli to zrobię. Mam kolejnego Deathbite'a. Mogę się wstrzymać z nim. Co prawda będę mieć stwora mniej, ale.
I wield the power of Black.
Okej. Nie mam smoków. Więc niezbyt wykorzystam. Jazda. Won mi z oczu! Mamy The Truffle, więc możemy wykorzystać Executa. Jednego Executa dość słabo wykorzystaliśmy, zrobiliśmy to w tempo celach.
I wield the power of Black.
Więc. Fuck you! Bitch. Dobra, mamy mało życia, ale. Tak czy siak. Od razu podekipuję, nie będziemy mieli zapewne czasu na kolejny. Czy chcę wystawić Chillmaw, żeby mieć AOE i dużego stwora? On może mieć Shadow Word Death i będzie słabo. Chcesz mi przejąć kogoś? A nie, zabić, okej. To boli, bo nie zabiorę kart. Przejęcia bym się bardziej bał. Teraz chyba w takim przypadku wystawię Chillmaw. Bo czemu by nie? Bo czemu by nie? No z bajtów już nie mam, nie wiem, jak zrobić mu tego Drake'a. Okej, czyżby Shadow Word Death chciał użyć? Prawdopodobnie ma. Może ma lepszy pomysł.
Let me change your mind.
O mój Boże! A nie, w sumie on nie ma jak się wymienić odpowiednio.
I can wait no longer. Taste my blade.
Tyle? O, jeżeli ma holinowe, to gromasz mi umrze. I wtedy ja się poddaję. Masz? Nie masz? Nie wiem. Nie mi. Ale co mogę zrobić? Well Chosen, okej. Light Bomb, wow. Fuj. Tak się nie robi.
Blood and plunder.
Tak się nie robi. Boys, we have a problem. Co nas może wyratować? Zera? Nefarian? Nefarian raczej nie, ponieważ Shadow Word Death, którego zapewne ma. Ale Zera. Zera będzie kartą, która może mnie wyratować.
I dream and the world turns.
Jego nie wyratuje, co prawda, ale mnie może wyratować. Nie wiem, czy chcę zużywać Taskmastera. Myślę, że nie, skoro mam broń. Oj, tam oberwę za 4. To się... O, panie.
Let the pain speak to me.
Give me, give me.
For the Lightbinder! For the Dragon Queen!
Spoko. Miejmy nadzieję, że nie ma kolejnej light bomby. Może mieć. Ale co ja poradzę? Jazda na pełnej. Nie ma co się wstrzymywać. Czym dłużej będziemy czekali, czym mniejszą presję będziemy na nim wybierać, tym będziemy mieli bardziej przejebane. Patrzcie, ile ma kart w łapie. You fucking what? You fucking what, mate? Dobra, nie bacząc na wszystko, zrobimy najpierw tak, dobierzemy kartę. Wystawię tego! Nie no. Jeżeli nie ma smoka, to będzie śmiesznie.
For the Dragon Queen!
On nie ma smoka. Haha! Jazda. Dlatego się nie wymieniłem Corsairem, ponieważ ma taunta. My lubimy taunty. Po naszej stronie. Dobrze, jest spoko. Czyżby comeback? Dodanie Booma był dobry pomysł. W sumie do każdego tempo decku Boom jest corem moim zdaniem, bo po prostu jest zbyt silny. Nawet jeżeli to jest dragon, to co z tego? Oh, I'm sorry! To jest dobre. To jest bardzo dobre w tej sytuacji.
I dream and the world turns.
On nie ma jak się tego pozbyć teraz. Ewentualnie może przejąć, ale jeżeli to zrobi, ja go po prostu zabijam. Znaczy, nie, nie zabijam go, zostanie mu dwa życia. 4, jeżeli się wleczy. Ale wciąż tak czy siak będę mieć The Dream.
Who be the war chief now?
Okej, Vol'jin.
To czy fajnie, ale chujowo? Znaczy ty z miejsca spieprzaj.
I shall bring you rest.
My work is paramount. Leave me alone.
Jazda. Na pełnej! <laughs> Na pełnej, moi drodzy. Zera robi nam przewagę, tak długo jak nie ma Holinowy. O! Emerald Drake to jest bardzo fajna karta. Znaczy, oczywiście bym wolał to, co zadaje AOE 5 obrażeń, ponieważ bym miał jak go dobić. Ale Emerald Drake to jest też bardzo dobra karta, więc nie będę narzekać. Nightmare też, no. Dużo jest fajnych kart. Jedna to jest właściwie jedna ze słabszych kart, ale nie jest najsłabsza. To nie jest Laughing Sisters. To jest bardzo dobra karta, jakby nie patrzeć, jeśli chodzi o miniona.
My work is paramount.
A biorąc pod uwagę, że nie mam co wystawić na stole. O, jak mi przykro. No właściwie nie, ale... Ale tak się mówi, żeby być miłym i grzecznym i uprzejmym. Chyba wygrałem.
You have bested me.
Yes! Yes! A jednak nie taka przegrana gra, co nie? Tak, Zera przeciwko Priestom to jest bardzo dobry pomysł. Tak długo jak nie mają Shieldmeistera i Auchenajki. Nie, nie Auchenajki, Cabal Shadow Priestki. Mylą mi się te nazwy. Czyli tą, co przejmuje stwora o dwóch atakach. Okej, to był dobry deal. To był dobry deal. Jestem dumny ze swojego poczynania. Wymienienie Brawla w ogóle na Booma to był dobry pomysł, z tego co widzę. W ogóle czemu nie pomyślałem o Boomie? To powinna być pierwsza rzecz, o której pomyślę w jakimkolwiek deku, który jest tempo deckiem. Przypomniałem sobie, że chwila, my nie gramy na free-to-play decku, my gramy na własnym, mamy Booma.
I will fight with honor.
I ti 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 ti.
Victory or death!
Oj, ti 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 ti. O, to jest, o panie, zostawiam oczywiście Taskmastera przeciwko Paladynowi, nie powiem nie, w żadnym wypadku. O, mamy to już w drugiej turze, gdyby Taskmaster nie był dobrym pikiem. Zajebiście. Super. Boli mnie, że nie mam jajeczka. <laughs> Jajeczko byłoby dobre. O, byłoby piękne. Ale cóż. Zobaczycie, podejdzie w drugiej turze, tak jest zawsze. Wracając, jeżeli ma stwora 2 na... W sumie nie wiem, czy może mieć. Może mieć, nie, może mieć, nie wiem, nie mam pojęcia. Chodzi mi o tego. Monetka Shielded Minibot. Wtedy wyrzucę Championa i po prostu...
I'll never tell.
O Boże. I nie masz monetki sekretu. Nie masz. Yes! Fuck you!
For the Lifebinder, for the Dragon Queen,
Fuck you! Tego się nie spodziewałeś, co? Tego się nie spodziewałeś. Spodziewałeś się czegoś innego. Spodziewałeś się czegoś innego. Ale nie. Master for Battle.
Reporting for duty.
Trochę tak mi trochę smutno. Biorąc pod uwagę, że nie wiem, zrobimy tak. Chcę się wymienić, chcę pójść w twarz. Chcę się wymienić, ponieważ to mi nic nie zmieni, ale w drugim przypadku, jeżeli on użyje, nie wiem, wymienię się chyba dla pewności, chociaż nie wiem.
for the Dragon Queen.
Pójść w twarz, pójdę w twarz. Niech będzie, że pójdę w twarz. Bo on zatrzymany, co on może zrobić? O Boże, Cockhammer. A to nie jest jakiś specjalnie dobry deal. Znaczy nie jest zły, ale... Nie boli mnie to. Tak się bawisz.
Nie chcę pokazywać, że mam Deathbite. Chociaż z drugiej strony. No dobra. Niech to będzie element zaskoczenia. Planuję użyć Brawlu. Okej. Nie wiem, co to może być, ale użyję Azure Drake'a. Żeby dobrać sobie kartę. On jeszcze nie ma dużo stworów. Więc wyjebane. Jak będzie mieć duży stół, po prostu użyjemy Chinmow. Ja nie muszę się śpieszyć. Repentance, podejrzewałem to. Ale użyłem tego, żeby dobrać tylko kartę. To jest prawdopodobnie Avenge. Aż kto wie.
Reporting for duty.
Ja nie mam zamiaru się śpieszyć najmniejszego. W sumie pytanie, co jakbym chciał zrobić? Mógłbym wziąć Death... O!
Let the pain speak to me.
Repentance kolejny? Nie. Więc dobór karty. Jej.
Job done.
Yes. Dziękuję, dobranoc. O, dobra, zaraz poleci Chinmow. Konsekracja? No cóż, trudno. Nie obawiam się, przyjacielu. Guardian. Mógłbym dać po prostu Guardiana, tak po prostu. I to nie będzie zły pomysł. Czemu mam się śpieszyć z Chinmow? Kiedy cholera wie, co on ma przygotowane. Zróbmy tak. W następnej turze możemy użyć znowu jego i tym razem Deathbite. Podejrzewałem ten spell, nie przeszkadza mi to. Ja mam cały czas Brawl gotowy. Defensywny nasz ten tembodek, nie? <laughs> Dobrze, dobrze. Smoki dostały protekcję. To mnie cieszy.
Reporting for duty.
Nie ma problemu. A właśnie akurat tego oczekiwałem.
Reporting for duty.
Dobra, zrobimy tak. Będzie bloker 2 na 1. Wiedziałem.
Get down!
I jeszcze pójdzie jakiś Avenge. Tak czy siak. Wystawiamy w tej kolejności, gdy... A nie, on nie ma te sekretu, nieważne. Ale tak z przyzwyczajenia, że wyrabiam sobie nawyki, nie? Ja wyrabiam sobie nawyki. Rzuciłem jego, żeby w razie gdyby było zmniejszenie...
Who am I? None of your business.
Okej. Gdyby było zmniejszenie życia miniona, to wiecie. Oberwałby on, który ma 3 życia, a nie on, który ma 6. Aha. Okej. Dalej nie wiem, czy Brawl to słuszny wybór, tak szczerze.
Reporting for duty.
Ale czy mam wybór? Chyba nie.
Nie wiem, czy się cieszyć. O, cieszyć się bardzo. Oh yes! Oh yes! Wyjebane. A nie! Dobra, wyjebane.
My work is paramount.
I tak się wyleczy. Oberwę za 8, ale wyleczę się za 5, więc jest spoko. Ej, jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. On już praktycznie nie ma sekretów. Mogę się bać Tyriona, jeżeli ma w deku, ale...
Reporting for duty.
Okej. Nie wiem, czy chcę wyrzucać teraz Chillmaw. Ale chyba tak. Chociaż z drugiej strony mógłbym wyrzucić Izerę.
Stop distracting me!
On nie ma aż tak dużo obrażeń, nie? A to nam zrobi dużą przewagę.
I dream and the world burns.
Dobra, zróbmy tak. To jest dobry stwór do wymian. On nie ma tyle obrażeń, żeby mnie zabić. Plus może wyleczyć mi The Dream, który będzie zajebisty przeciwko Tyrionowi. Jeżeli mu podejdzie Tyrion, jeżeli ma Tyriona w deku. Nie wiem, czy ma, ale w razie gdyby. Lepiej sobie zwiększyć ten. Plus mamy AOE i plus... Ej, wygraliśmy grę. Gromasz? <laughs> Izera? Siemano.
Reporting for duty.
Well played. 4, 10 pizdu jej.
I shall bring you rest.
Dziękuję! Dobranoc! Wam wszystkim. Kończymy ten odcinek. Witam was w kolejnym odcinku, bo w tym was żegnam. I cóż, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. Podoba mi się ta zmiana w tym Warriorze. Myślę, że to był dobry pomysł. No co, do kolejnego odcinka. Pa, pa! Żegnam was. Bye, bye!